Dzisiaj przychodzę z pomocą wszystkim tym, którzy nie wierzą w istnienie tanich biletów lotniczych. Zapewne za sprawą tego, że jeszcze takich nie udało im się odnaleźć. Pokażę Wam świetne narzędzie, jakim jest Azair, a bilety znajdziemy wspólnie. Zanim jeszcze zabierzemy się do wspólnego wyszukiwania i zaproszę Was do swojego komputera, to porozmawiajmy sobie o kryteriach, jakimi będziemy się kierować przy wyszukiwaniu. Nasz budżet na dzisiaj to czterysta złotych. Lecimy w maju i interesują nas tutaj takie wyjazdy około weekendowe, gdzie będziemy brać maksymalnie trzy dni urlopu, czyli wylatujemy w czwartek albo w piątek, wracamy w niedzielę albo w poniedziałek. Nie szukamy do konkretnych miejsc, tylko jesteśmy elastyczni i otwarci na to, co wyszukiwarka nam znajdzie. Ja Wam obiecuję, że znajdziemy fajne loty do Włoch, do Grecji, do Jordanii i do Izraela. Także zapraszam. Odpalamy naszą wyszukiwarkę azair kropka com i po prawej stronie, w prawym górnym rogu macie opcję wyboru języka. Ja zazwyczaj używam języka angielskiego ze względu na to, że jest to strona czeska i te polskie tłumaczenia nie są doskonałe, ale dzisiaj na rzecz filmu skorzystamy z języka polskiego i zacznijmy od wyszukiwania lotów z Warszawy. I tutaj możecie wybrać Modlin albo główne lotnisko, ale pamiętajcie, że im większy wybór dla wyszukiwarki, im bardziej jesteście elastyczni, tym macie większe szanse na odnalezienie taniego lotu. Także wybieramy oba lotniska warszawskie. Opcja, żeby jechać gdziekolwiek, czyli chodzi o to, że nie mamy konkretnego miejsca, gdzie chcemy jechać. Nie zaplanowaliśmy weekendu w Rzymie, tylko jesteśmy otwarci, więc wpisujemy trzy iksy i pokazuje nam się opcja gdziekolwiek. Mówiliśmy o wycieczce majowej, także jeżeli ktoś ogląda jeszcze przed majem albo na samym początku, będzie mógł jeszcze odnaleźć prawdopodobnie te loty, które uda nam się wspólnie tutaj wyszukać. Także zaznaczamy drugiego maja, bo rozmawialiśmy o wylocie w czwartek i w piątek i e, szukamy na cały maj, ale końcówka wypada trzydziestego pierwszego w piątek, więc trzeciego czerwca, bo tutaj może jeszcze ten weekend będzie ciekawy. Minimum cztery dni, nasz pobyt chcemy, żeby trwał, maksimum pięć, jeżeli byłoby to od czwartku do poniedziałku. Najciekawsza chyba opcja tej wyszukiwarki to zaawansowane parametry wyszukiwania. I tutaj możemy zaznaczyć, w jakie dni interesuje nas wylot. Ja już zaznaczyłam, że jest to czwartek i piątek, ale im bardziej elastyczni jesteśmy, to możemy zaznaczać wszystkie. Zostawiamy czwartek, piątek.
Powrót interesuje nas w niedzielę bądź w poniedziałek. Tutaj mamy opcję jeszcze, że moglibyśmy wracać do tego samego lotniska wylotu i możemy jeszcze odznaczyć z tego samego lotniska przylotu. To oznacza tyle, że jeżeli mamy trochę więcej czasu i na przykład chcemy kraj zwiedzić trochę lepiej, no to możemy przylecieć sobie do stolicy, ale powrót może to być jakieś inne miasto i tak samo niekoniecznie musimy wracać do Warszawy, możemy wracać z innego miasta, no ale w tym przypadku szukamy z jednego miasta, więc to nie ma sensu, także zostaje, ale warto wiedzieć, że coś takiego istnieje. Jeżeli macie kartę Wizzair Discount Club, już kiedyś Wam o tym mówiłam, to jest dobra opcja, jeżeli latacie dość często i to jest taka prenumerata, można by powiedzieć, roczna, ale to zostawię sobie dla zainteresowanych, wyszukajcie sobie. Można tutaj odznaczyć, więc będzie Wam już pokazywało ceny w momencie, kiedy posiadacie tą kartę. My sobie to odznaczymy. Jeżeli szukamy przesiadek, ale teraz raczej na krótki wyjazd będziemy tutaj szukać lotów bezpośrednich, więc przesiadki nas nie interesują, ale warto też zobaczyć te opcje. Szukamy dla jednej osoby na samotną podróż, a co? Nie boimy się. I szukamy w złotówkach, można też zmienić tutaj walutę i szukamy. Trochę to trwa, zanim wypluje nam ta wyszukiwarka te nasze opcje, ale to musimy być cierpliwi. Dobra, mamy. Bardzo szybko nam to wypluło. <laughs> Nie zrażajcie się oczywiście na pierwsze rekordy, bo to oczywiście będzie Skandynawia. Mamy tutaj Sztokholm, Oslo za osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt trzy złote Oslo, ale wiadomo, nie chcemy Was wysyłać, żebyście wydali tam miliony i się zrazili do podróżowania. Ale tutaj na przykład mamy Londyn. Londyn też jest dosyć, dosyć drogi, ale na pewno jest to miasto warte zobaczenia. Tutaj tylko trzeba trochę więcej tego budżetu na samą wycieczkę przeznaczyć, dlatego patrzymy dalej. Wiedeń. Mamy za sto trzydzieści dziewięć złotych, ale znajdźmy coś ciekawszego. Mamy Malmo, Berlin, Budapeszt, ale zaraz, zaraz. Co nas tutaj bardziej interesuje? O, mamy na przykład fajny lot do Rimini, czyli do Włoch. Ja też lubię zawsze od razu sobie włączać mapę i jak jest tylko nazwa, której nie znam, e, miasta, to od razu wpisuję i to są zazwyczaj te loty, które kupuję. Wpiszmy sobie Rimini i zobaczmy, gdzie to jest. O, jest nad wodą i Rimini słynie z imprez, także na weekend dla kogoś, kto ma na to ochotę, jak najbardziej. Będzie jak znalazł. W maju na pewno można liczyć na dobrą pogodę. Także tutaj mamy pierwszą propozycję. Wylot w piątek, czyli nawet nie trzeba brać urlopu w piątek, bo jest wylot osiemnasta pięćdziesiąt.
Z Modlina i powrót w poniedziałek z samego wieczora o dwudziestej drugiej czterdzieści, czyli tylko jeden y, dzień wolny bierzemy, cztery dni pobytu, dwieście trzydzieści cztery złote, mieścimy się w naszym budżecie. Dalej, co my tutaj mamy? Mamy Rzym. Miasto bardzo zatłoczone, ale uważam, że każdy powinien zobaczyć. Jak jesteście ciekawi, wrzucam Wam tutaj na górze linka z mojej wyprawy. Bardzo mi się podobało, mimo tego, że są tłumy. Wenecja to samo, tu macie film. Ekstra miejsce, też na Wenecję i Rzym trochę trzeba mieć nie więcej budżetu, ale to są dość drogie miasta, jeżeli chodzi o nocleg, bo jest to bardzo popularne miejsce, zarówno Rzym, jak i Wenecja. Ale patrzmy, co tu mamy? Amman. To jest coś, co mnie by na pewno zainteresowało. Jest to Jordania. Teraz trochę bardziej się o tym mówi na YouTubie. Można zobaczyć, jak taka wyprawa wygląda. I to jest naprawdę fajny lot. Jest to piątek szósta dwadzieścia, czyli jesteśmy jeszcze w ciągu dnia. I powrót w poniedziałek. No tu jest trochę do, gorzej, jedenasta dwadzieścia pięć, ale mamy cały piątek, sobotę, niedzielę, czyli trzy dni. Bardzo fajny lot za dwieście sześćdziesiąt dwa złote. Super. Potem mamy Ateny. Czwartek, siedemnasta pięć, czyli po pracy można śmiało lecieć, czyli bierzemy wolny piątek. Powrót w poniedziałek rano. No to jest słabe, ale jak ktoś ma w miarę elastyczną pracę, ósma trzydzieści przylot, spokojnie może polecieć. I tutaj jak klikniecie, to się rozwija i pokazuje przewoźnika. I od razu, jeżeli jesteście zainteresowani, ja proponuję od razu wejść na stronę i nie kupować przez Azaira, tylko wejść bezpośrednio. Tutaj mamy Ryanaira i żeby pokazać Wam, że te loty istnieją, no to sobie to wpiszemy. Warszawa, Ateny. Tutaj zmieńmy jeszcze na język polski. I wpisujemy Warszawa. To był Modlin i chcemy lecieć do Grecji, do Aten. Jeszcze raz zajrzyjmy, kiedy to było. trzydziestego maja, czwartek i powrót mamy trzeciego czerwca, poniedziałek. Lecimy. No i sprawdźmy, czy ta cena się zgadza to z tym, co pokazał nam Azair. Tutaj mamy sto trzydzieści sześć złotych jeden lot, wybieramy go, siedemnasta pięć i to się zgadza i powinna być szósta czterdzieści pięć za sto trzydzieści siedem złotych. I mamy To samo. dwieście siedemdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt sześć groszy, czyli w zaokrągleniu Azair dobrze pokazał. E, tutaj jeszcze jest taka opcja, e, że ceny są pokazywane na żywo. E, czasami tutaj się pokazuje błąd i tu może być takie ryzyko, że ta cena jest nieaktualna, ale akurat tutaj się zgadza. Zobaczmy jeszcze coś innego. O, mamy Korfu. Bardzo fajna wyspa. Nie mam niestety żadnego filmu Wam do pokazania, bo byłam tam zanim jeszcze zaczęłam zabawę z YouTube'em. Ale zobaczmy. Tutaj mamy czwartek trzynasta dziesięć i powrót poniedziałek trzynasta trzydzieści. Bardzo fajny lot. Znowu mamy Ryanaira, więc wejdźmy jeszcze raz z Warszawy Modlin na Korfu. I tutaj mieliśmy szesnastego maja, czwartek, powrót dwudziestego maja w poniedziałek. I sprawdźmy, czy te ceny się zgadzają. Tutaj mamy sto dwadzieścia jeden złotych i dwieście trzy złote, czyli po raz kolejny mamy te same ceny, które nam pokazuje Azair. trzysta dwadzieścia cztery siedemdziesiąt sześć, trzysta dwadzieścia trzy złote. Mimo tego, że mamy tutaj ten błąd, to ceny się zgadzają. Co mamy tutaj jeszcze dalej? Mamy Tel Awiw, czyli Izrael, pięć dni, wylot w czwartek, powrót w poniedziałek, czyli opcja, gdzie bierzemy trzy dni urlopu. I tutaj mamy Wizzair. Bardzo dobrze, bo mamy innego przewoźnika, więc zobaczmy, czy tutaj też będzie się zgadzało. Wylot mamy z głównego lotniska do Tel Awiwu, Tel Awiw i tutaj był dwudziestego trzeciego maja, dwudziestego siódmego maja, dwudziesty trzeci czwartek i dwudziesty siódmy poniedziałek, sto dwadzieścia dziewięć złotych i sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Wybierzemy tą podstawową cenę, czyli sto dwadzieścia dziewięć złotych i powrót sto osiemdziesiąt dziewięć złotych bez karty. Mamy kwotę trzysta osiemnaście złotych, nasz Azair pokazuje trzysta czterdzieści, czyli jest nawet taniej. Takie informacje zawsze cieszą. I zobaczcie, z tą kartą, jak się cofniemy jeszcze, Discount Club, tutaj jest cena osiemdziesiąt cztery i sto czterdzieści cztery. I wtedy całość wychodzi nam za sto czterdzieści cztery złote, czyli różnica jest dość spora i ta karta, która kosztuje trzydzieści euro, praktycznie już przy dwóch takich wyprawach nam się zwraca. Także jeżeli planujecie trochę częściej robić sobie takie mniejsze urlopy, no to polecam Wam się zainteresować tematem i taką kartę kupić. Są dwie opcje. Jedna jest taka, że możecie zabrać jedną osobę i ta osoba również dostaje takie zniżki. I jeszcze jest karta, która kosztuje sześćdziesiąt euro i wtedy możecie zabrać nawet pięcioosobową ekipę.
I wtedy e, prawdopodobnie to się zwróci już przy pierwszej wspólnej wycieczce. Mamy jeszcze znowu Rzym, ale tutaj już był droższy, także e, to są wszystkie opcje, jakie mamy z Warszawy. No ale zobaczmy na przykład Wrocław, żeby nie mówić tutaj tylko o jednym mieście, cała reszta zostaje taka sama. I znowu klikamy szukaj. Co będzie z Wrocławia? Nigdy nie leciałam chyba z Wrocławia, także nawet nie wiem, jakie tutaj będą opcje. Spodziewam się Skandynawii. Tak, Oslo osiemdziesiąt trzy złote. E, mamy jeszcze Wielką Brytanię, Mediolan. Mm. Mediolan to jest ciekawy kierunek. E, jest to Bergamo, więc tam trzeba jeszcze dojechać, ale wiem, że można dojechać dość tanio. Jeżeli byliście w Mediolanie, to to, co Wam polecam, to Como. To jest bardzo blisko, można dojechać pociągiem. Como to jest jezioro, już Wam pokazuję. Jest przepiękne, tam są wysokie góry, także na taki pobyt, żeby sobie połazić i trochę odpocząć, miejsce idealne. Na mapie, jak widzicie, tutaj jest Mediolan, czyli jest kawałek, ale jeżeli byłoby to Bergamo, to zobaczcie, że to wcale nie jest tak daleko. I weźmy tutaj pociąg. Można dojechać w niecałe dwie godziny. I pamiętam, że taki bilet nie był bardzo drogi, ale to już musicie sprawdzić, bo to już jest trochę zagłębienie się w szczegóły, ale e, miejscówka na pewno fajna do polecenia i e, jeżeli byliście w Mediolanie, to się przyjrzyjcie. Co mamy dalej? Mamy Londyn za dwieście dwadzieścia i też tutaj jest czwartek, siódma rano, super, powrót w niedzielę, czyli tylko dwa dni wolnego. Bardzo fajnie. Manchester, Neapol mamy. I tutaj przekroczyliśmy nasz budżet. Dobra, wpiszmy sobie jeszcze Poznań tak szybko, żeby zobaczyć, co nam wyskoczy. Całkiem szybko dzisiaj działa, nie wiem, czy to mój komputer, czy e, to jest dość zawężone wyszukiwanie z jednego miejsca. Zobaczmy, co będzie z Poznania. Oczywiście oczekujemy na Skandynawię, będzie Oslo pierwsze, tak, osiemdziesiąt trzy złote. Potem mamy Londyn, o, ale mamy też Ateny. W piątek jedenasta pięćdziesiąt, powrót poniedziałek jedenasta dziesięć. No, te godziny są takie trochę, że tracimy dzień, mogłoby być lepiej, no ale jednak. O, mamy Zadar, bardzo fajne miejsce, <laughs> również mam film, możecie sobie zobaczyć, może Was namówię. Czwartek, siódma rano wylot, ekstra, czyli cały czwartek jeszcze na miejscu. I powrót poniedziałek szesnasta dziesięć. Bardzo fajny lot za trzysta złotych.
W Chorwacji nie jest tak drogo, także to może być fajna wycieczka. Mamy jeszcze Barcelonę. To wszystko są loty bezpośrednie. O, i mamy Maltę na przykład. Bardzo fajny lot za trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wylot w piątek o dziesiątej, trzynasta na miejscu, także fajnie. I Malta, wylot w poniedziałek o szóstej. No, to jest takie słabe, ale leciałam kiedyś z Poznania na Maltę. To był jeden chyba z pierwszych moich takich wyjazdów. Malta jest super. Nie mam żadnego filmu, żeby Wam pokazać. Oczywiście te ceny, które ja Wam pokazuję, no to są na lot bez y, dużego bagażu, także to jest y, taka krótka wycieczka z małym plecakiem, bez robienia fotek, wiecie, w pięciu sukienkach y, czy w garniturach, tylko jedziemy, żeby skorzystać z tych tanich lotów i nie marudzimy na to, i nie marudzimy na Ryanaira, że to jest, że to tak wygląda, a nie inaczej, tylko wiemy, za co płacimy i się cieszymy, że mamy tani lot, a nie narzekamy. Kolejna rzecz, jeżeli nie zależy Wam za bardzo, z jakiego miasta wylatujecie, bo jesteście elastyczni i sobie przyjedzie, przyjedziecie czy pociągiem, czy macie trochę więcej czasu, no to nie wiem, na stopa, można wpisać Polskę i wtedy ta wyszukiwarka bierze pod uwagę wszystkie lotniska w naszym kraju i będzie tutaj na pewno trochę większy wybór. To jest poszerzenie naszej elastyczności, ale jeszcze mamy dodatkowe opcje. A jeszcze jest taka opcja, że nie mam nic przeciwko nocowaniu na lotnisku. Jest nawet strona, na której możecie sprawdzić, czy na danym lotnisku da się nocować. Ale to już musicie się nastawić na trochę mniej wygodne wakacje. Wiem, że nie każdego to interesuje, także odpuszczę sobie ten temat. Co mamy? Na przykład, nie, to jest to samo, Berlin, Kraków, Oslo, Oslo, Oslo oczywiście, Sztokholm, Malmo. Hmm. Znajdźmy coś ciekawszego. Mamy Bari. Lecimy z Krakowa na Bari Wizzairem i powrót jest przez Wiedeń. Mamy tutaj ponad dwie godziny na przesiadkę, także ja bym też wzięła ten lot pod uwagę. dwieście sześć złotych, całkiem fajna opcja. Wystarczy tylko wejść na jednego i drugiego przewoźnika, ale już nie będziemy powtarzać, bo już to widzieliście. Co do samego terminu szukania, bo dużo ludzi o to pyta, jak wcześnie trzeba to planować i czy dobrze jest szukać na przykład na za tydzień, czy wtedy jest większa szansa na tanie loty, czy na przykład dwa miesiące wcześniej. Ja uważam, że nie ma w ogóle takiej reguły, bo Bilety mogą się pokazać i w ostatniej chwili, bo na przykład zostaną dwa wolne miejsca i wtedy przewoźnik obniża tą cenę, ale równie dobrze mogą zaplanować przedsprzedaż tańszą. Także wydaje mi się, że trzeba sprawdzać te loty często i wtedy mamy większe szanse. Ja na Azairze jestem co najmniej raz w tygodniu i szukam tych lotów i naprawdę wyszukiwanie pomiędzy jednym a drugim dzień może, dniem może się bardzo różnić i to trzeba śledzić i jeżeli macie budżet, który sobie wyznaczyliście, no to patrzycie tylko to, patrzycie sobie na te wyszukiwania, które się wyświetliły do tej kwoty. Jeżeli coś jest ciekawego, to kupujcie od razu, bo te loty znikają szybko. Myślę, że teraz taki budżet czterysta złotych to już chyba w naszych czasach nie jest dużo. Już raczej nie pojawiają się loty za złotówkę, tak jak to było na samym początku, jak Ryanair wchodził. Ja pamiętam, że właśnie na Maltę leciałam na, za złotówkę, a w ostatnich latach to najtańszy lot chyba kupiłam za dziewięć euro, czyli za niecałe pięćdziesiąt złotych. Także te czterysta złotych, jeżeli to jest trochę dalej <laughs> niż Praga czy Berlin, myślę, że to jest bardzo fajna cena. Ja Wam życzę, żebyście znaleźli swój wymarzony lot i korzystali z tej wyszukiwarki, bo jest naprawdę moim zdaniem najlepsza z tych wszystkich. Skyscanner jest dobry, jeżeli chcecie planować jakiś dłuższy wyjazd na miesiąc, szukacie najtańszego miesiąca i to jest taki dobry pierwszy etap, żeby wyszukać i jeżeli chcecie jechać poza Europę, jeżeli w Europie Azair jest najlepszy. I to wszystko na dzisiaj. Powodzenia w szukaniu.